Cześć, witajcie. Patrzcie, jakie tu czeka nas piękny widoczek. Tak oto jutro dostaniecie save. Jutro? Czemu jutro? Otóż dlatego, że po prostu słuchajcie, dzisiaj taki trochę inny odcinek. Jak widzieliście tytuł w przeszłość, jest trochę inny, wyłączyłem go w sumie przed chwilą. No dobrze, tak więc dzisiaj, słuchajcie, zagłębimy się w przeszłość. A czemu? Ponieważ obejrzymy save, który dałem wam na odcinek 7. To jest prawie już 20 odcinków temu, no bo w sumie to tak, w sumie to jest już 20 odcinków temu. Zapodałem wam chyba pierwszy save. Czy nie? Czekajcie, czekajcie. 21, 21 smok, 21 podwodna świątynia, 22 Stronghold, 23 jeziorko dla żółwia, 24... Nie. 22, 23 odcinek codem, 23 odcinek Portki, 24 jeziorko dla żółwia, 25 Iron Golem, 20 nie. Co ja wam zapodałem? No w każdym razie chyba mamy dzisiaj, słuchajcie, nasz 27 odcinek. No w każdym razie, dzisiaj będziemy sobie właśnie zbierać tę starą bazę, upewnię się jeszcze. Tak więc słuchajcie, ja was dzisiaj wszystkich zapraszam do oglądania. Muszę jeszcze wgrać oficjalny save. Ten save, słuchajcie, zostanie zachowany, ja go sobie po prostu plik z tym save'em przegram sobie do innego folderu, po czym znowu wrzucę. No więc słuchajcie, no ja was dzisiaj wszystkich zapraszam do oglądania. Jesteśmy. Na Snapchacie 20 w 16, a i sprawdziłem, że to jest 19 odcinek po wydaniu pierwszego save'a, więc jeszcze nie 20, ale myślę, że na spokojnie możemy sobie wiedzieć, więc tak. Proszę bardzo, to się pozmieniało. Na pewno tutaj nie ma tego gniazda, proszę bardzo. Nie ma tego gniazda pszczółki. Dalej, no. Tu nie ma mini plantacji trzciny cukrowej. Jest jeszcze takie płaskie, jest takie brzydkie porównane jak teraz było, teraz jest płaskie. Dalej, latarnia morska. Ciekawe, czy będzie ta motyka, która tutaj była. Będzie? Nie, nie ma jej. Ciekawe czemu. Dalej, no nasza wysepka jeszcze, słuchajcie, nie jest zrobiona, jeszcze na niej nie ma. W ogóle, słuchajcie, ciekawostka. Tutaj mamy wszystkie rodzaje chyba duszowego oświetlenia, że dobrze pamiętam. Jest jakiś tam crafting table i tutaj jest właśnie ten... Wow, w ogóle jak mi Minecrafta laguje, czekajcie, na tych starszych wersjach gry tak Minecrafta laguje, że normalnie masakra. Options, video settings, jestem... Dobra, 12 wystarczy, patrzcie. Mamy właśnie lampiona dusz, ognisko dusz, świeżo zalane, pochodnie dusz i właśnie nasz ogień dusz. Więc wszystkie rodzaje oświetlenia duszowego. Tu mamy jakąś książeczkę do widzów. Cześć, z tej strony antinetPL. Jeśli to czytasz, to znaczy, że... Teraz mi czytane. Jeśli to czytasz, to znaczy, że pobrałeś mój świat. No tak, pobrałem. <laughs> Mój własny świat. Że pobrałeś mój świat. Do rzeczy. Żeby zorientować się, czym, gdzie jest, obejrzyj mój odcinek Survival 1. Ja myślę, że najlepiej ze wszystkich gram ten save. Też jeszcze nazywa się The ŻUL, jak nie teraz Survival, więc mogę sobie spokojnie Plik survival sobie zostawić, moment, teraz są książki, będzie jeszcze nowy, jeszcze jeden funguska. Masz moje najlepsze itemki. No nie do końca moje najlepsze itemki. Mam 25 chlebków, jakieś tam 16 ender pereł i jakieś tam 16 ender pereł i no i jakąś książeczkę. No dobrze, więc jesteśmy jeszcze w moim magazynie, moim starym magazynie. Wow, czekajcie, już mi zlagował Minecrafta. Patrzcie, jak tu jeszcze mało itemków, więc teraz te obie skrzynki są już zapchane do pełna. Okej, więc zobaczmy sobie tu jakaś kartka jest, puste skrzynki. Okej, więc słuchajcie, było już w ogóle coś wtedy w Ender Chestie? Nie, chyba w Ender Chesta wtedy nie wiem. Okej, więc zabierzmy sobie łuk, jeszcze mój pierwszy. Kuszy myślę, że brać nie będziemy, tylko gdzieś masz zbrojka? Łopata, motyka, tarczy też raczej nie zabierzemy, wtedy jeszcze nie zenchantowano. Teraz ma już Mending Unbreaking. Nie wiecie, nie oglądaliście z tego odcinka, to ten. O kurczę, one w ogóle jeszcze nie zenchantowano. Teraz mamy Breaking Mending, a ten ma tylko Unbreaking. No jest to. Załóżmy go sobie. Książeczki nie chcę. Myślę, że tą książeczkę możemy sobie tutaj wywalić. Ja i tak. Ja w sumie ją mam. O, fe! To brzydkie jest. Tu są jeszcze te. Tu jest jeszcze. To wszystko jest jeszcze niewykończone. Teraz tu jest już. Tu są teraz już bloczki. Pochodnie, dobra. Mamy jajo smoka, mamy mieczyk i mamy głowę. Patrzcie, no. Teraz mamy już, jak pamiętacie, schodki. W sumie to od niedawna, na najnowszym zapisie save jeszcze nie ma, ale słuchajcie, dzisiaj bym się powiedzieć, ale stwierdziłem, że kurczę, na takim odcinku raczej nie. Delikatny niszczyciel. Miałem tylko wtedy takie dwa enchanty. Teraz ma trzy. O, pan piesek jeszcze żył, nad tym taga nie, panie piesku, teraz już ciebie zabrakło. Magik jeszcze, patrzcie. Teraz mamy szczęśliwca, a głównie to przy sobie właśnie Jedwabik Made of Diamonds, to jeszcze był V1, potem był Jedwabik Made of Diamonds V2. Teraz co? Wow, ale przecież nie mogę, mam klatę, czyli sobie to jeszcze. Teraz to ja mam, o, jeszcze nie miał Mendinga i Knockbacku. Okej, no co się patrzysz, kotku? Teraz takie itemki, jakieś tam żarełko, fajerwerki. Pytanie, czy ja w ogóle tutaj miałem fajerwerki? No takie historyczne odcinek, więc stwierdziłem, że was troszeczkę w napięciu. Podtrzymam i save'a dziś nie dam. O, patrzcie, tu jeszcze był ten lak z teksturami. Uuu, słabiutko, słabiutko, fu, słabiutka zbroja, kotku. A ten na przykład budki, które mam aktualnie, no, czapeczka, którą mam aktualnie na wykończeniu, ma jeszcze sporo użyć. Tu są oczywiście łepetyny smoka. No więc tak, lecimy tym fu, ohydnym korytarzem. Taki słuchajcie, troszeczkę inny film, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. I dzisiaj, wow, jakie?
Kiedy zwaliłem sprawę. Okej, no dobra, tą książeczkę w sumie mogę sobie podnieść. I dajmy ją, załóżmy tutaj do skrzyneczki, proszę bardzo. Mam dalej. Elitry. Myślę, że jedną zapasową mogę sobie wziąć. Zapasowe strzały nie trzeba, mam tutaj Infinity. O, tu była jeszcze w ogóle strzała skrzyneczka. O, mam, jak mam tutaj mało fire resistance'u. W ogóle chyba jeszcze wtedy bazy 2.0 nawet nie było. O kurczę, w sensie no... Tak, to będzie baza najprawdopodobniej, bo tam usunąłem tą sferę osadną, jest po prostu brzydka. Fajerwerki? No troszeczkę ich miałem, ale nie teraz. Nie tyle, ile teraz. Nawet jeden totemik był. Jakie bogactwa. <laughs> Teraz mam w sumie tylko 3 totemiki. Łącznie z tym w tym frame'ie. Dobra, mam oczywiście nasz setny level. Słuchajcie, fajerwerka. 11 sztuk mam fajerwerki. Fajerwerki. O, ten baner jeszcze w ogóle jest dzisiaj i przyznam, powinienem go zniszczyć. Groby pszczółek, aktualnie tutaj nasz Eustachy ma zagrodę i pytanie, teraz tu będzie Eustachy siedział? Nie, nie siedzi, jest creeper. Ale to ciekawe, bo mi się wydaje, że tutaj Eustachy od zawsze był. O, patrzcie, na shota go powaliłem. No, mam wtedy bardzo mało jedzenia, tylko 22 chlebki. O, jany w ogóle. Brudno się zrobiło. Słuchajcie, jako myślę, że tutaj, że jako ja no już tutaj nie gram, to w sumie no nie, przecież się nie da chyba. Nie, tak, nie da się przecież, nie da się przełączać game moda, jak ma się włączone allo. Patrzcie. Nie da, chociaż no, jest jeszcze ta sieć LAN, ale przez nią się nie da, próbowałem już. Próbowałem przez tą sieć LAN wyjść, się przez nią nie da. Kopalnia. Jak tam wyglądała kopalnia? W tej zbrojce nie przeżyję, bo ona jest taka słabiutka. Jak wygląda? Teraz to wszystko jest rozkopane. Jeśli oglądacie ostatnie odcinki, to teraz tutaj to wszyściusieńko jest rozkopane. Oczywiście moim kilofem, koks. Dobra, podlećmy sobie tutaj do góry. Oczywiście nie umiem tego zrobić. Oczywiście nie umiem tego zrobić. Oczywiście nie umiem tego zrobić. A jednak umiem, patrzcie. O! Okej, musimy wejść save'a, bo bym się jeszcze zabił. Dobra. Wchodzimy. Wbijamy na save. Słuchajcie, no cóż, dobra. Podlatujemy. Okej. W ogóle to złoto jeszcze, słuchajcie. No, przyznam szczerze, no wspomnienia, wspomnienia, wspomnienia i wspomnienia. Miałem tam tylko 4 z takich fajerwerek, teraz mam 8 plus... No sporo tych fajerwerków i 5 staków złotych marchewek. Wtedy no z jedzeniem był bardzo duży problem. Aktualnie to pork chopu jest bardzo dużo, ponieważ ostatnio zaczęły się hogliny respić Crimson Forest. Kurde, ja tu tego tu nie mam. Ja tu w ogóle jeszcze przecież nie mam tego.
Fine, uuu, słabiutko. No dobra, więc tą część już sobie zwiedziliśmy. Tutaj jajko smoka, proszę bardzo, nawet je zniszczyłem. Bloczek diamentu też jest. Łepatyna smoka, mieczyk, proszę bardzo. Ciekawe, gdzie się w ogóle jajko zrespiło. Okej, no dobra, gdzieś tam poszło, trudno już. O, pada deszczyk. Tu jajka nie ma, nie, tu w ogóle bloczka nie ma. To ciekawe, że tu bloczka w ogóle nie ma. O, tu jest jajko. Stój sobie tutaj jajeczko. Niech jajeczko sobie tutaj, słuchajcie, stoi. Ja bym już tego porkchopa zjadł. Więc, słuchajcie, wchodzimy do netheru. Jak wtedy wyglądał nether? Okej, bierzemy mieczyk. Mieczyk, jeszcze diamentowy. Uff, ja biedak byłem. Okej. Uuu, słabiutko. To mi się w lawie spaliło. Fe, jeszcze to są brzydkie te. I czy pytanie, czy tu już było to moje sprytne wejście? Nie, jeszcze tego mojego sprytnego wejścia nie było. Bo jeśli oglądacie moje odcinki na bieżąco, no to pewnie wiecie, że ja mam tutaj teraz taki wylot, który sobie po prostu wlatuję elytrą. Albo raczej miałem, bo teraz, bo na obecną chwilę mój portal do Netheru znajduje się gdzieś tutaj, a tego mostu już po prostu nie ma. No dobrze. Tutaj, słuchajcie, jeszcze bazy 2.0 nie było. Potem jeszcze sobie te tereny wszystkie pozwiedzamy. Klatka funguska już była mojego striderka? W ogóle dawno niego nie byłem. Musiałbym... Na przykład jutro sobie myślę, że na nim pojeździmy. No, jutro też oczywiście save'a rzeczonego zapodam. A dzisiaj, słuchajcie, taki odcineczek wspominkowy. Albo nie. Albo nie. Wrzucę to dopiero jutro. Albo nie, dobra. Jednak wrzucę to dziś. Dobrze, więc wbijamy tutaj. Jeden tutaj ich mam. Więc słuchajcie, wbijamy tutaj. Loading terrain. Uhuhu, słabiutko. Teraz mi tu się nic nie zmieniło dalej. No skrzyneczka jak skrzyneczka, teraz tu mam jeszcze drzwiczki, a tutaj stoi crafting table. U. Kilof szybko kopię. O, miał tylko wcześniej czwórkę. U, teraz mam piąteczkę. Już teraz piąteczka jest na tym kilofie. Okej, wchodzimy. Teleportujemy się. Słuchajcie, dzisiaj taki króciutki odcineczek wspominkowy. Słuchajcie, żeby tego nie przedłużając, więc słuchajcie, ten filmik zobaczcie jutro. Jak pewnie wam mówiłem. Wow, o, piglin tu chyba gdzieś jest. Tak, piglin tu jest. Teraz to kiedyś to pigliny były zmartwienie, teraz to już sobie z nim nie radzę. Oraz kiedyś, słuchajcie, pamiętam, o kurczę, przedostał się, że ja się bardziej bałem tych z kuszą, a teraz już wiem, że bardziej się trzeba bać właśnie tych bez kuszy, bo ci, w sensie no tych z mieczem, bo ci z mieczem po prostu więcej zadają, a tych z kuszą bardziej pokonać. Okej, co tam się zmieniło tutaj? No tutaj się za dużo nie zmieniło, oprócz tego, że tutaj troszkę bloków popozmieniłem. Okej, wbijmy sobie tutaj, zobaczmy, jak to się sprawa miewa. Okej, bierzemy mieczyk.
Okej, loading terrain. Uwaga, uwaga, czy się załaduje? Okej, załadował nam się teren. Tylko musi się deszcz przestać padać. O, patrzcie. Okej. O, patrzcie, tu jeszcze w ogóle jakieś dziwne inne itemki były. O, tu jeszcze jest to łóżeczko, teraz już go nie ma. Ono jest chyba u mnie w skrzyneczce. Dobra, tutaj sobie spawn ustawmy na jakby coś. A strongholdy jeszcze nie oświetlane. Na jednym w ogóle z ostatnich odcinków oświetlałem sobie strongholdy. Słuchajcie, jutro się Striderem przejedziemy. Mam nadzieję, że jutro się, słuchajcie, Striderem oczywiście przejedziemy. No, strongholdy nieoświetlane. Uuu, nieoświetlane. Przepraszam, słuchajcie, że no mi tak pika, ale moja myszka coś pika, ale ona już działa. Wymieniłem sobie dzisiaj i mi działa. Już mi myszka, słuchajcie, na spokojnie działa, więc jest dobrze. Uuu, elytra słabiutko, 58 użyć. Ale Lipton. No jest to mogę całą zużyć, mi tam nie przeszkadza. Przyznam się szczerze, ja jeszcze nigdy ani jednej elitry nie zużyłem. Okej. Wow! <laughs> To jeszcze było wtedy takie wejście, teraz mam już tutaj ten most, bo jeszcze ten szklany most. No dobra, zobaczmy sobie jak... Słuchajcie, w tym momencie mi się nagrywanie wyłączyło, przepraszam, ale po prostu miejsce na dysku mi się skończyło. Tam miałem chyba 120 giga zaledwie na dysku. Aktualnie mam tam chyba 36 mega, więc jest dobrze. Wejdźmy do farmy Endermanów. Myślę, że powinno działać na logikę i zobaczmy, coś tam na dole zmieniło. Pierwszą zmianą jest na pewno brak tego tunelu. Pierwszą zmianą jest na pewno brak tego tunelu i brak Ender Chesta tutaj. Perełki, no jest ich dość sporo. Tutaj nie ma żadnych tych perełek. No, wtedy jeszcze była bardzo o wiele wydajniejsza, nie wiem dlaczego. Dobra, w każdym razie myślę, że sobie wrócimy, słuchajcie, i zobaczymy jeszcze, co tam jest. No bo przepraszam bardzo, ale no po prostu miejsce na dysku mi się nagle skończyło. No i wiecie, no, myślę, że wiecie, o co mi chodzi, bo no, to się pewnie kiedyś skończyło miejsce na dysku. Okej, tu jeszcze oczywiście smoka. Aha, właśnie, jak było z advancementami tutaj? Zobaczmy. Advancementy z... Zacznijmy od końca. No, mam były te same, co mam teraz. Dobra, dalej tu. Na pewno chyba nie miałem Serious Decoration, bo teraz to jest z netherytową motyką. Dobra, czego na pewno miałem? No mam dużo advancementów teraz z Netheru. Bardzo dużo advancementów. Więc tu się chyba nic nie zmieniło nowych. Teraz mam to i to. A więc dalej, no co tutaj zebrałem? Na pewno to mam. To. Też od wczoraj to. No. Nie, to jeszcze nie mam. No i słuchajcie, będzie, no. Więc troszeczkę mniej mam advancementów aktualnie. No ale no, to wiele słów, więc słuchajcie, jeszcze przepraszam za to, że mi się miejsce na dysku skończyło. Ja bym w ogóle sobie do nowego, no w nowym endzie w sumie się chyba nic nie zmieniło, oprócz tego, że tam w skrzynce jest złoto. Okej, my jesteśmy tutaj. Tu jeszcze troszeczkę netheru bym zwiedził. Przepraszam za to, że mi się normalnie miejsce na dysku skończyło, naprawdę, bo tylko 120 mega. Na dysku teraz mam tam 30 coś. Myślę, że po nagraniu tego filmu i go wgraniu, film, w który wgram, od razu usunę, w sumie materiał do niego też, ponieważ to tak strasznie dysk zapycha, że po prostu nie chcecie wiedzieć, jak to strasznie dysk zapycha.
Strasznie tu dysk. Wow, Enderman mnie goni. Jak to strasznie dysk zapycha. Okej, dobra. Polećmy sobie tutaj. No dalej. Jeszcze do bazy 2. Jeszcze chciałem powiedzieć, są takie dwa miejsca, do których jeszcze... Wow. Kurczę. Jeszcze są, słuchajcie, takie dwa... O, tu się przecież nie zmieszczę. Nie zmieszczę się tu. Słuchajcie, takie dwa miejsca, do których chciałbym polecieć. Ta baza 2.0. No raczej to, co jest w niej. O bazie 3.0 myślę, że nawet nie ma co marzyć, bo nawet najnowszy zapis save'a jeszcze nie ma. Wow. <laughs> W ogóle, słuchajcie, dzisiaj nie dam tego save'a, no ponieważ to jest taki odcinek wspominkowy. No, a łuk też był całkiem dobry. Ogólnie potrzebuję, słuchajcie, dwie rzeczy muszę jeszcze zrobić. Na pewno na łuk muszę dać właśnie Unbreaking, a na łopatę Silk Touch, bo właśnie chcę, żeby mi grass bloki zrobiły. Żongluję, słuchajcie, koksem jestem. Okej, tutaj myślę, że no fajnie, fajnie. Tutaj mam nawet jakieś paliwo do naładowania kotwicy. Teraz kotwica stoi sobie tam, alum jest już u mnie w bazie. No dobra. Okej. Słuchajcie, myślę, że tak, na farmę. Na farmę, tylko jeszcze bym sobie fajerwerek zabrał. Serio, bardzo mało miałem tych fajerwerek. W ogóle, słuchajcie, miałem bardzo mało fajerwerek, w ogóle nie wspominając o tych. Miałem, słuchajcie, bardzo mało fajerwerek, w ogóle nie wspominając już o no, jedzeniu. Jedzenie to miałem bardzo mało, teraz jedzenie mam, słuchajcie, popęczki. Ja myślę, że powoli też przestanę używać łuku. A strzelnica chociaż była, no. Ogólnie mechanizm tej strzelnicy jest słaby, bo kiedyś przyznam były słaby z redstone'a, jak to montowałem, czyli na początku kwietnia, teraz to troszeczkę lepszy. Myślę, że słuchajcie, ten mechanizm będę musiał pozmieniać, bo ten mechanizm tutaj jest ogólnie bardzo słaby. Tutaj jest bardzo słaby ten mechanizm. Zobaczcie, tu jeszcze są stare czasy, w których kropki były. A tutaj chociaż widać jeszcze hitbox redstone, no dobra, bo no słuchajcie, no jeszcze to były stare czasy, w których te śmieci możemy wywalić. No w których po prostu mechanizm nie działał. Na pewno wiem, że już pokonałem raid. Chociaż wiem, że od jakiegoś... Ja nie pokonałem rajdu, przez tej pokojowe włączyłem. No stworzyłem i włączyłem pokojowy. Dobra, te śmieci myślę, że tutaj możemy sobie wywalić. Proszę bardzo. O, tam jeszcze nawet baner stał. Teraz ten baner chyba stoi gdzie indziej. No, więc słuchajcie, no tak wygląda mniej więcej mechanizm tej strzelnicy. Muszę go podmienić sobie. To jest furtka. No dobra, tutaj wywalmy te rzeczy od mechanizmów. W ogóle mam łuk, nie mam zapalniczki, więc polećmy na farmę. Farma myślę, że będzie wyglądać tak samo. Tak wygląda tak samo, oprócz tego, że jest troszeczkę więcej owieczek niż mam aktualnie.
Chociaż nie, w sumie jest tyle samo. I polećmy sobie do bazy 2.0. I myślę, że tu się zacznie zabawa, bo jej najprawdopodobniej w ogóle nie ma. No, mówię, myszka mi działa, ale no, wiecie, no, totalnie pika, nie wiem, jak to zrobić. Może muszę sobie powiadomienia włączyć. Okropieństwo. Tu mam teraz wulkan, jeśli wiecie. O, tu w ogóle chyba nie, gniazdo pszczółek już zebrałem. Okropieństwo. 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 No dobrze, słuchajcie, polećmy sobie do bazy. I myślę, że właśnie w bazie naszej głównej zakończymy ten odcinek. I słuchajcie, no nie jestem, ja bym się ogólnie kimnął, jeszcze chcę coś sprawdzić, czy... Ponieważ teraz można w locie strzelać z łuku, ale czy kiedyś można było to robić? Nie wiem. Nie pamiętam. Chyba można było jeszcze to robić, tylko ogólnie najpierw bym sobie ustawił gdzieś spawna. O, jaki tak? Najlepiej, słuchajcie, bym spawna sobie ustawił gdzieś tutaj. Tutaj bym sobie najlepiej spawna ustawił. Dobra, słuchajcie, więc mamy już spawna i czy można teraz w locie strzelać z łuku? Dobra, w takim razie ja bym wszystkie itemki dał tutaj na przykład do tej skrzyneczki. Czy można w ogóle strzelać z łuku? Wiem, że ta seria jest jeszcze za młoda na wspominki, ale no, co tam. Ech, stać mnie. <laughs> Stać mnie XD. Dobra, w takim razie teraz trzeba będzie... Ja bym, słuchajcie, ogólnie jeszcze, no, jedną czy tam dwie fajerwerki zabrał tylko. Tam, dobra, trzy fajerwerki myślę, że spokojnie wystarczą, ok. Więc słuchajcie, a, jasne, strzała jeszcze. Strzała, poproszę strzałę. I czy tu można było już strzelać w locie? Ok, polećmy sobie tutaj, proszę bardzo. Jakoś tak. I słuchajcie, jakoś tak, więc teraz, słuchajcie, strzelbę. I nie można strzelać w locie, bo pamiętam, że kiedyś się spaliłem, że kiedyś się zabiłem. O. O. Aha. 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 No dobra. No dobra. Miałem elytrę i łuk w sumie i strzałę. Aha. No zginąłem setnym levelem. No zdarza się. Ile mi teraz tego levelu zbiera? Pewnie tam 10. poziom. Delfin. O, moja elytra. Mam moją elytrę. Czy ja walnę delfina? Bo chyba tak. <laughs> Dawaj strzałę, delfin, bo ty jesteś głupi. Ej, delfin, dawaj łuk, dawaj łuk. <laughs> Aha.
Aha. Aha. Aha. Dawaj łuk, delfin, gdzie ty jesteś? No patrzcie, jaki delfin. Te delfiny kradną łuk, bo są głupie. O, jakiś dron tu sobie pływa. Dawaj mój łuk, delfin. Fe, bo, dobra. Zły delfin, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Powinieneś się oberwać. Nie. Czy delfiny serio się mszczą? Bo ja gdzieś kiedyś słyszałem, że delfiny się mszczą na graczu, który je uderzył. Chcę zobaczyć, czy jak teraz uderzę tego delfina, to on będzie mnie bić. Nie wiem, no on nie bije ten delfin, więc no coś jest nie halo. <clears throat> No dobrze, słuchajcie, takim oto śmiesznym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. No jak pewnie widzieliście, no. To mówi samo za siebie. Czemu śmieszne? Tak więc słuchajcie, to byłoby tyle na dziś. Zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczek, jeśli chcecie save. I jutro, słuchajcie, pojedziemy sobie na koniu. O kurczę. Dobra. <laughs> Ja tu będę trauny w międzyczasie uciekać. Tak więc słuchajcie, to było tyle na dziś. Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. W ogóle patrzcie, jak tu wtedy to brzydko wszystko wyglądało. A ja z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć. Pa, pa!